<laughs> Tylko problem jest, że nie mogę ich zarzucić. Ale fajne, co? <laughs> Ale Sandra, nie nagrywaj tego, proszę cię. <laughs>
One są dla ciebie za małe.
Nie są za szerokie, jak wejdą, to będą okej. Zobacz. <laughs> No weź nie, uspokój się, zaraz je wepchę. O, to tak jest super. Patrz. Tylko jest jeden problem. <laughs> Tylko jest jeden problem.
Słuchajcie, dzisiejszy hit. Byłam na paznokciach. Tak, piękne. Bo już miałam taki odrost, że tragedia. I moja mama wzięła małego na spacer, a ja w tym czasie zrobiłam paznokcie. I chciałam zrobić również pedikir. E, już miałam zrobiony raz po ciąży e, i powiem wam historię. Jak byłam w ciąży i byłam na Mazurach, jak pamiętacie, z takim wielkim brzuchem i pływałam e, łodzią, to jak cumowałam raz łódź, to tak się walnęłam w porcie o taki metalowy hak i strasznie krwawił mi paznokieć. Strasznie. Myślałam, że sobie coś zrobiłam, że mi, nie wiem, palec, palec złamałam, cokolwiek, nie wiem. No ale później faktycznie jakby tak patrzyłam i on okej był. Poszłam na pedikir. Pani powiedziała, że jest wszystko git e, i nałożyła mi hybrydę. A dzisiaj to jest prawdziwy, dobry salon. Pani odmówiła mi hybrydy i powiedziała, i pani mnie nie naciągnęła na pieniądze, tylko powiedziała, że mi nie zrobi tej hybrydy i mam iść do lekarza, a w innym salonie pani mi zrobiła hybrydę, nałożyła, wzięła pieniążki i do widzenia, arrivederci, a się okazuje, że ja mam paznokieć do ściągnięcia. No więc tak, przypomniała mi to, przypomniało mi o takich historiach, jak na przykład y, są zabiegi, y, gabinety z takimi zabiegami na ciało, na twarz, na trądzik i na przykład zapisujecie, zapisujecie się na y, laser albo na zastrzyki, wiecie, jakieś ten. I nikt wam nie mówi, że nie możecie tego robić, jak jesteście przeziębieni, bo chcą wziąć pieniądze. No to jak nie wiecie, to już wam mówię. Nie robi się takich zabiegów na twarz, jak się jest przeziębionym. Jeżeli ktoś wam zrobi, no to nie powinien.